Za... U.
No naprawdę, Gregorio, nie wierzę, że po tym wszystkim, co się stało, nadal masz takie podejście. Niczego się nie nauczyłeś? Zamierzasz się kiedykolwiek zmienić, czy będziesz taki przez resztę życia?
To jest tutti, e? A kiedy nasz mały robaczek się uruchomi, to wyciągnie potrzebne informacje i przeleje pieniądze z konta Hermana na moje konto. Jeśli go się ściągnie, wyciągnie hasła i pieniądze. Oj.
Gdzie się podziały te zlecenia przelewów od Hermana? Może są tutaj?
No wiesz, Kamila, jak mogłaś pójść do Leona i wypaplać mu, że Diego napisał jakąś tam linijkę?
Max, ja nie chciałam powiedzieć, samo mi się wymsknęło, wiesz? Przecież ja nigdy nie chciałam sprawić przykrości Violetcie, a ona jest teraz na mnie wściekła.
Bałam się, że cię stracę. A tak naprawdę ta piosenka nic dla mnie nie znaczy.
Skoro nic nie znaczy, dlaczego skłamałaś?
Ludmiła trafia we wszystkie nuty i spróbuj to powtórzyć, a ja już się postaram.
Nie powiem ani słowa, a ty odczepisz się od Maxiego.
Przed wami naprawdę wielka szansa. Możecie zaprezentować burmistrzowi to, co chcecie robić w życiu, to, co kochacie. I co, zmarnujecie ją, bo nie chcecie pracować razem?
I byłem wami oczarowany, czułem się...
Szczęśliwy?
Tak. Patrzyłem na was i czułem się, jakby mi czegoś w życiu brakowało.
Marko, może powinieneś zacząć naukę w studiu.
To, co czujesz, to raczej poczucie winy. Mnie też się wiele razy zdarza.
Potrzebuję twojej pomocy, proszę.
Dobrze, pomogę ci.
Naprawdę? Dziękuję.
Nie powinnaś się czuć aż tak zagrożona przez Esmeraldę. Herman bardzo cię kocha.
Mam wrażenie, że Angie czuje się przeze mnie zagrożona.
Nie, to absurd. Ona ma Violettę.
Ja nie to miałam na myśli.
To pamiętnik mamy znalazł się. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę w to uwierzyć.
To była moja wina i dlatego nie chcę śpiewać tej piosenki.
No to co proponujesz?
Niech zaśpiewa ją Fran.
Przystąpię do egzaminu wstępnego do studia.
O!
Super!